Witajcie! Dziś pokażemy Wam bardzo bogaty i bajeczny kraj. Nie ma on ani własnej waluty, ani własnego języka, ani nawet własnego lotniska. Długość autostrad wynosi tam zaledwie dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Wydaje się, że krajobrazy tego kraju stworzyły elfy, a lokalni mieszkańcy są bogaci niczym krasnoludy. Kraj ten jest tak mały, że można go obejść pieszo w jeden dzień, a dostać się do niego tylko autobusem. Ma długość zaledwie dwudziestu kilometrów i szerokość sześciu kilometrów. W kraju występują bardzo niskie podatki, nie ma też ono zadłużenia zewnętrznego. Być może nie uwierzycie, ale ten kraj można wynająć na doby. Pod względem poziomu życia ludności państwo zajmuje drugie miejsce na świecie. Nie wolno tam hałasować, biegać i krzyczeć. Chwalenie się bogactwem uważa się za złe zachowanie. Nie ma tam przestępczości, więc nie ma też potrzeby stawiania ogrodzeń. Miejscowi prawie nigdy nie zamykają drzwi, ani na noc, ani kiedy wychodzą z domu. Tylko siedem osób w całym kraju odbywa kary pozbawienia wolności. Dostarcza się im jedzenie z restauracji, bo to bardziej opłacalne niż zatrudnienie własnego kucharza. W państwie pracuje mniej niż stu policjantów. Blisko dziesięć procent całego budżetu zapewnia produkcja i sprzedaż znaczków pocztowych. W kraju zarejestrowano ponad siedemdziesiąt tysięcy zagranicznych firm. Bezrobocie nie przekracza liczby trzystu obywateli. Główna wartość tego kraju to cieszenie się życiem i po prostu nie przeszkadzanie innym. Krajowi temu udało się udowodnić, że we współczesnym świecie wielkość nie ma znaczenia, a szczęścia i bogactwa nie wyraża liczba czołgów, lotniskowców czy głowic nuklearnych. W tym mikroskopijnym kraju życiowa sytuacja ludzi okazuje się pięć razy lepsza niż w Stanach Zjednoczonych. Bogactwo kraju to nie ropa czy gaz, ale ludzie i przyroda. Oto Liechtenstein. Liechtenstein to malutkie państwo położone w sercu Europy. Ze względu na swoje niewielkie rozmiary staje się czasem przedmiotem żartów. Kończą się one jednak po pierwszej wizycie w tym cudownym miejscu. Liechtenstein to mały, dumny i nierealistycznie piękny kraj o bogatej historii, do którego chce się wracać wiele razy. Liechtenstein stanowi niezwykle malownicze miejsce. Cudowne góry, wioski, krowy z włochatymi uszami pasące się wzdłuż drogi, na które patrzycie i chcecie się uśmiechać. To europejski kraj z własnymi specyficznymi warunkami przyrodniczymi i ciekawą historią. Zajmuje przy tym na mapie mniej miejsca niż stolice niektórych państw. Na jego niewielkim terytorium można zobaczyć trzy różniące się rzeźbą terenu i przyrodą regiony geograficzne. Na północy malownicza nizina, na zachodzie żyzna Dolina Renu, a na południowym wschodzie obszar alpejskiego fałdowania.
Kto by pomyślał, że ten mini kraj jest tak bajecznie bogaty? Liechtenstein ma bardzo niskie podatki dla firm zagranicznych. Takie lokalizacje do prowadzenia biznesu nazywa się teraz offshore. Aby zarejestrować firmę w Liechtensteinie i nie płacić podatków, każda firma musi mieć w gronie swoich udziałowców jednego z lokalnych mieszkańców. Dziś każdy obywatel Liechtensteinu otrzymuje średnio pensję od dwóch zagranicznych firm. Ludzie żyją tam więc bez zbędnego wysiłku, dla przyjemności. Trudno zrozumieć, czym naprawdę jest Liechtenstein. Malutka, centralna uliczka z kawiarniami i restauracjami, bez tłumów wokół. Nie ma ani jednej osoby na ulicy, a nieco wyżej w górach można spotkać uroczy, środkowoeuropejski krajobraz z pięknymi, prywatnymi domami. Nazwa kraju Liechtenstein pochodzi od dawnej austriackiej rodziny książąt Liechtensteinu, których posiadłości należały do różnych suwerennych państw. Dopiero w tysiąc osiemset szóstym roku księstwo uzyskało suwerenność, a w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku za czasów Jana drugiego Dobrego z Liechtensteinu przyjęto pierwszą konstytucję. Na początku dwudziestego wieku osłabiony pierwszą wojną światową kraj tak zubożał, że władcy musieli sprzedawać dzieła sztuki z rodzinnych kolekcji. Po wojnie Liechtenstein zaczął ściśle współpracować ze Szwajcarią, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku frank szwajcarski stał się oficjalną walutą księstwa. Sytuację zmieniły reformy, które zapewniły firmom niższe podatki i kuszące warunki prowadzenia działalności oraz poufność dla deponentów bankowych. Bogaci ludzie z całej Europy przenosili tam swoje oszczędności, a wielkie korporacje tworzyły oddziały. Obecnie na terenie księstwa zarejestrowano już około siedemdziesięciu czterech tysięcy międzynarodowych firm. Potem powstała wspaniała infrastruktura turystyczna. Liechtenstein przyciąga teraz turystów zimą ośrodkami narciarskimi, a latem wędrówkami po Alpach. Miejscowi żartują nawet, że to mały kraj, a ma tak wspaniałe widoki. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku krajem rządzi książę Hans Adam drugi, który w dwa tysiące czwartym roku powierzył codzienne sprawy państwowe swojemu najstarszemu synowi księciu Alojzowi. Liechtenstein to rozwijający się kraj przemysłowy z rozbudowanym sektorem usług finansowych i wysokim standardem życia. Główną gałąź gospodarki stanowi przemysł wytwórczy, obróbka metali, produkcja przyrządów precyzyjnych, optyka, produkcja technologii próżniowej, układy elektroniczne, mikroprocesory. Istotne miejsce zajmuje przemysł spożywczy, w szczególności produkcja konserw i wina, tekstylny, ceramiczny i farmaceutyczny. Turystyka to bardzo dochodowa branża. Największym zainteresowaniem gości księstwa cieszą się takie zabytki Liechtensteinu jak obiekty średniowiecznej architektury, a także słynne Muzeum Znaczków Pocztowych w Vaduz. Za siedemdziesiąt tysięcy dolarów możecie stać się pełnoprawnymi władcami państwa na jeden dzień. Macie wtedy uprawnienie do wydawania własnych rozporządzeń, ustanowienia własnej waluty, zmiany nazwy osad czy organizacji jakiegoś święta.
Jednym słowem, możecie zrobić wszystko, co chcecie, bo to w końcu wasze pieniądze. Dokładnie dwadzieścia cztery godziny później dokument uprawniający do wynajmu kraju wygasa automatycznie i stajecie się zwykłymi turystami, których policja ma prawo wydalić z kraju za każde naruszenie. O tym, że chcecie tymczasowo stać się głową państwa, musicie wcześniej powiadomić władze Liechtensteinu i przedstawić szczegółowy plan działań jako władcy. Ponadto musicie wcześniej sporządzić wszystkie dokumenty, które zbiorą w całość wszystkie wasze dekrety i decyzje. Nie wszystko okazuje się tak proste, jak się wydaje na pierwszy rzut oka. Liechtenstein wziął pod uwagę, że z prawnego punktu widzenia taka dzierżawa umożliwia nawet zmianę ustroju politycznego, systemu finansowego, powoływania czy zwalniania urzędników. Znaleziono więc sposób, by temu zapobiec. Osoby, które chcą wynająć kraj, są zobowiązane do dostarczenia władzom, co najmniej sześć miesięcy przed objęciem władzy, szczegółowego opisu wszystkich swoich działań i to dosłownie ze wskazaniem godzin i minut. To oznacza, że opóźnienie spowodowane wykonaniem któregoś z elementów planu automatycznie powoduje poważne problemy z wjazdem do kraju. Formalnie nie ma zakazu wynajmowania państwa na dłuższy czas. W rzeczywistości istnieje wiele specjalnych ograniczeń. Jaki jest więc sens tego projektu? Wydaje się, że Liechtenstein zyskał dzięki temu bezpłatną, doskonałą reklamę, przyciągającą turystów z całego świata. Chcecie wyemigrować do Liechtensteinu? Musicie uzbroić się w cierpliwość, bo to księstwo stanowi jedno z najbardziej prywatnych miejsc w Europie. Aby uzyskać obywatelstwo Liechtensteinu, musicie pokonać pewne trudności. Mieszkańcy wspólnoty niepodległych państw, a także części krajów europejskich mają czasem problemy z uzyskaniem paszportu. Stosunek władz lokalnych do obywateli Unii Europejskiej wydaje się jednak pozytywny. Czego wymaga się do uzyskania obywatelstwa? Jeśli jesteście mieszkańcami wschodniej części Europy, przygotujcie się na podanie odpowiedniego konta bankowego i listy zasług. Władze z pewnością pójdą na ustępstwa, gdy zobaczą wasze dokonania. Możecie również ubiegać się o obywatelstwo, jeśli pozostawaliście w związku małżeńskim z obywatelem Liechtensteinu przez ponad trzy lata, ale musicie mieszkać w tym państwie przez dwanaście lat. Bez małżeństwa o paszport Liechtensteinu mogą ubiegać się osoby, które mieszkają tam od ponad trzydziestu lat. Chociaż Liechtenstein należy do strefy Schengen, trudno będzie wam się tam dostać. Tam również sporządza się sprawozdania finansowe. Na pewno rzucą się wam też w oczy bardzo wysokie ceny, dosłownie za wszystko. Stać na to jednak miejscową ludność. Filiżanka kawy kosztuje dwadzieścia pięć euro, a śniadanie pięćdziesiąt sześćdziesiąt euro. O czynszu najmu mieszkania nie będziemy wspominać, tym bardziej, że mieszkań na wynajem nie ma zbyt wielu. Liechtenstein to przytulny, bardzo mały kraj, jakby wywodzący się ze średniowiecza. Uderza pięknem, oryginalnością, historią i kulturą. Nazywa się go krajem pokazowym. Ludzie przyjeżdżają tam, by powiedzieć potem: byłem w jednym z najmniejszych krajów świata.
Możecie się tam nudzić, a i tak zapłacicie za to kilkaset euro. Z drugiej strony, jeśli szukacie spokoju wśród bajecznych gór, to dobry wybór. To wszystko na dziś. Dajcie znać w komentarzach poniżej, czy chcielibyście odwiedzić Liechtenstein i stać się władcami tego kraju choćby na jeden dzień. Jeśli Wam się podobało, możecie polubić to wideo i zasubskrybować nasz kanał. Do zobaczenia wkrótce.